Fulda Tramp 4x4 Yukon to opony zimowe klasy średniej. Przeznaczone są do samochodów z napędem na 4 koła. Opony Fulda produkowane są z wykorzystaniem technologii koncernu Goodyear. Marka należy do tego koncernu. Jeżeli szukasz niezawodnych opon w dobrej cenie, ten model jest idealny dla Ciebie. Fulda Tramp 4x4 Yukon sprawdzi się zarówno na asfalcie, jak i w trudnym terenie. Oponę wyposażono w symetryczny bieżnik. To najskuteczniejsza ochrona w terenowych warunkach. Umieszczone w nim rowki szybko odprowadzają wodę i błoto pośniegowe. Dzięki nim opona zapewnia bardzo dobrą trakcję. Fulda Tramp 4x4 Yukon to niezawodność podczas zimowej jazdy w różnych warunkach. Fulda to jakość gwarantowana przez koncern Goodyear w przystępnej cenie.